Ale mała mapa.
Co ma?
Ale mała mapa na trójki.
Ojo, to jest na te dwójki, co my się razem graliśmy
A.
No ale to tą mapę dobrze znam.
przecież. 2 na 2.
Dobra.
Ja też, dobra, to ciśniemy.
Dobra, tam ci...
To mi się podoba. Tam jest, no.
Save, save, gracie save. O. Dobra, chodźcie tu, chodźcie tu.
Czekamy, czekamy. Jesteś? O, dobra, jestem z tobą.
Chodź tu.
Pięknie, Żaba.
Dobiłem. Dobra. Czekamy na jednego.
Dobra, ja puszuję, skoro jest jeden tylko.
No.
A, to miał problem, to trzyma.
O, tu jest chyba. Tam granatem.
Dostał granatem?
Nie, ja dostałem, tu jest!
Dobra.
A, zobacz. Ale mapka fajna, mniejsza na te drużyny.
No kurwa, powiem ci ciasno trochę, ale śmiesznie się gra, nie?
Fajna, ale...
Fajne, no.
Ten tak się obejrzał, kurwa, nie? Ten biegnie do niego, ten gdzie się ogląda.
<laughs> Oliver też już ciśnie tam.
<laughs>
Z Akimbo.
Dobra. A wbiegam tym na plecy od razu tutaj. A! O, powali.
A, kurczę.
Okej.
Kurwa, mnie też rozjebał. Kamil, sam zostałeś tam. O kurwa, jaka ekipa tam.
Tu się co dzieje?
Trzy byli. Tak było.
Dobra, to już zero szans miałem.
Tyr jest spoko. Ej, w sumie tyr akimowym sobie mógł wziąć na blisko.
No. Bo na drugą klasę nie można shotguna brać, nie? W tej grze.
Musisz mieć te... No musisz mieć kamizelkę, żeby mógł sobie wziąć dwie bronie główne.
Aha. Czuję, czuję.
Ale tyr ma naboje śrutowe.
Aha.
Możesz zrobić klasę taką.
Ej.
No, trzeba obczaić.
Kiedyś to było dobre, ale teraz to znerfili.
Zawsze na początku gry bronie są bardzo mocne, nie? Potem tak właśnie zniżają tę moc.
SVA cały czas jest dobre tylko.
Na kompie grasz, tak?
No.
Z myszką. Aha, jak ci się gra?
No.
Spoko?
No. A wy na kontrolerze gracie?
Ta.
Ja na Xboxie Series X gram.
A ja na plejce piątce.
Chodźcie tam, chodźcie tam, chodźcie tam.
No.
Dobra.
Ja mam w ogóle dwa T.
Wrogowie w sektorze. Rzucam granat ogłuszający.
Tam jest jeden.
Rzucałem flasza. Dostał.
Ej, szyba, chodź tu.
Nie żyje.
Gdzie on jest? Dobra, biegniemy do niego.
Tutaj, kurwa.
Ty samemu dostaniesz.
Z prawej jeszcze.
Dobra, dobra. Pięknie.
No, co jest?
Dzięki, brawo, brawo. Trzymam się razem teraz.
Dobra, dacie radę.
O kurde, jesteśmy na trzech.
Trzech dacie radę, kurwa.
Kurde.
Obrzucajcie ich czym.
Dobra, musimy grać safe.
O!
Tam jest dystans, dystans tutaj.
Uważaj.
Dostał trochę.
Flaga zaraz będzie.
Grenade'a mam.
Dobrze, przeładuj i leć do flagi.
Dobra, obity jeden.
Przeładuj i leć do flagi.
Pięknie. 2 na 1.
Dacie radę. No i dobra.
Mamy to.
No.
Pięknie. Ale powiem ci, dobry pomysł z tymi dwa flasze, bo to mnie uratowało, naprawdę.
Ej, <laughs> ja nie jestem, poczekaj. Oliwier, nie jestem szyba, tylko szajba.
No.
<laughs> Szyba. To musisz ten angielski jeszcze trochę potrenować.
No ale powiem ci, te dwa flasze dobre są.
<laughs>
Te flasze spodobały
Dobra, jedziemy. Patrz,
Specjalnie tak powiedziałem.
mi się.
patrzcie, patrzcie co mam, patrzcie co mam, patrzcie co mam, kurwa, zajebie.
Dobra, nieważne. Trzech tam jest, trzech tam jest.
Patrz, patrz co robię.
Grenade'a rzucam, grenade'a rzucam.
Pięknie, mam jednego.
Dostali.
Ale pięknie. Obici są mocno.
Flash. Dostał. Tam ktoś jest.
Mało życia mają.
Wbiegam do nich.
O, leżę panowie, leżę.
Jest typo, jest typo, jest typo.
Za tobą jestem, Oliwia, jakby co?
Czekaj, Kurwa.
Przerwa. Leżę, leżę.
Tam typo jest.
Czekaj, idę do ciebie.
Leczę się, chodź do mnie jakoś na tym.
Musicie dać radę we dwóch. Ej, tylko jeden jest, tylko jeden jest.
Pięknie, pięknie.
Dobra.
Dzia, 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 dzia.
Grajcie safe, grajcie safe.
Bęk, kurwa. <laughs>
No i G.
No i kit. GG, proszę państwa.
<coughs> Dobra, wiecie co? Muszę lecieć, bo mi baba napisała, że mi jeszcze kurwa parówki kupił. Nie no, sorry, ma zachcianki, teraz to chuj, muszę latać, nie? Także lecę, ale jak coś jak, nie wiem, jutro z rana albo jeszcze dzisiaj po pracy możemy zagrać. No ja wracam 21, może 20, nie?
Aha, no dobra.